Kiedy myślę o krystalicznie czystej wodzie, zwykle przychodzą mi do głowy Malediwy albo karaibskie czy śródziemnomorskie wyspy o niekończących się plażach, no i moja wanna. Tak, naprawdę często ją czyszczę. Te miejsca faktycznie szczycą się bardzo czystymi wodami, ale na Ziemi istnieją też mniej znane jeziora i rzeki, gdzie woda jest tak przejrzysta, że można zobaczyć dno zbiornika. Zwiedźmy je teraz. jeden. Jezioro Melissani, Grecja. Jezioro Melissani znajduje się w jaskini o tej samej nazwie. Istnieją co najmniej trzy powody, dla których warto odwiedzić ten przyrodniczy unikat w Kefalonii. Po pierwsze, znajdziecie tam krystalicznie czystą wodę, po drugie, to miejsce ma dwadzieścia tysięcy lat historii, a po trzecie, chodzi o legendy z nim związane. W słoneczne dni zielone wody jeziora Melissani są wypełnione oślepiającym światłem. Kiedyś znajdowało się ono całkowicie pod ziemią, ale dzięki trzęsieniu otworzyło się i teraz leży osiemnaście metrów poniżej powierzchni gruntu. Jaskinia w naturalny sposób filtruje morską wodę, którą wypełnione jest jezioro, co sprawia, że jest jeszcze bardziej przejrzyste. Kiedy będziecie pływać po nim łódką, podziwiając piękno stalaktytów, możecie posłuchać też greckich mitów dotyczących tego miejsca. Ponoć niegdyś mieszkały tu nimfy i nawet jego nazwa wzięła się od jednej z nich, pięknej Melisantii ze złamanym sercem. dwa. Jezioro Kraterowe, U S A. Ten zbiornik wodny to prawdziwy klejnot Parku Narodowego Jeziora Kraterowego w stanie Oregon. Uformowało się siedem tysięcy siedemset lat temu, kiedy zapadł się wulkan o nazwie Góra Mazama. To najgłębsze jezioro w Stanach Zjednoczonych i podczas gdy wiele z nich jest zasilanych wodą z rzek, jezioro kraterowe uzupełniają tylko deszcze i śniegi, a cała woda jest całkowicie wymieniana co dwieście pięćdziesiąt lat. Może dlatego jest tak nieskazitelnie niebieska? Na jeziorze można zobaczyć tak zwanego starego człowieka z jeziora, czyli dryfujący pionowo pniak drzewa, którego obecność po raz pierwszy odnotowano w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. trzy. Jezioro Flathead, U S A. Jezioro Flathead w Montanie jest największym słodkowodnym jeziorem w zachodniej części kraju. Mieszka w nim wiele gatunków ryb, okonie żółte, pstrągi, sieje, jesiotry i mnóstwo innych. Ludzie zwykle oddają się tu wędkarstwu, pływaniu, jeździe na nartach wodnych i piknikowaniu. Nic jednak nie może się równać z wycieczką łódką po jeziorze. Jego wody są tak czyste, że łódki zdają się nie płynąć, ale frunąć nad dnem. Flathead jest pozostałością ogromnego jeziora lodowcowego, Missoula, które istniało tam trzynaście tysięcy lat temu. Wody zasilające zbiornik pochodzą z gór skalistych i to głównie czysty śnieg rozpuszcza się w tę krystalicznie przejrzystą wodę.
cztery. Pięciokolorowy staw w dolinie Jiuzhaigou w Chinach. Widzieliście już krystalicznie czyste jeziora, ale czy potraficie sobie wyobrazić wielokolorowe? Właśnie takie jezioro znajduje się w rezerwacie przyrody Jiuzhaigou, będącym częścią łańcucha górskiego Minshan w Chinach. Pięciokolorowy staw, wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, ma niezwykły skład chemiczny. Znajdują się tam hydrofity i węglany wapnia, a na dnie osady wapienne i liczne algi. Wszystko to w połączeniu z bujnymi, otaczającymi jezioro lasami, które odbijają się w wodzie, sprawia, że przybiera ona odcienie zieleni, lazuru, żółci, pomarańczy, a nawet fioletu. Szczególnie pięknie staw prezentuje się jesienią. pięć. Grüner See, Austria. A skoro mowa o dziwnych kolorach wody, co powiecie na krystalicznie czyste jezioro, które jest zupełnie zielone? Stąd ta nazwa? To kolejne górskie jezioro, które największą głębokość, czyli jedenaście metrów, osiąga latem, ponieważ jest zasilane wtedy przez topniejący śnieg. Grüner See było popularne wśród nurków, a któryś z nich zamontował nawet pod wodą mostek i ławeczkę. Jednak w dwa tysiące szesnastym roku lokalne władze zakazały jakichkolwiek aktywności na jeziorze. Obawiano się, że nurkowie mogą zamieszać osad z dna i woda straciłaby swoją unikalną przejrzystą zieleń. Obecnie możecie jedynie przechadzać się wokół zbiornika. sześć. Jezioro Peyto, Kanada. Jezioro Peyto to obowiązkowa pozycja dla turystów wędrujących po Parku Narodowym Banff w Górach Skalistych. Kiedy popatrzycie na nie z góry, wyda się wam nienaturalne ze względu na swój jaskrawy, wręcz neonowy turkusowy kolor. Szczególnie intensywny odcień woda przybiera latem, kiedy topniejący lodowiec przenosi do jeziora wraz z wodą skalny pył. Jezioro Peyto nie tylko zmienia kolor w zależności od pory roku, ale także pozornie w ciągu dnia, w zależności od nasłonecznienia. Najlepszy widok rozpościera się ze szczytu Bow, który jest najwyższym wzniesieniem w Icefields Parkway. siedem. Niebieska Rzeka. Grenlandia. Każdy, kto kiedykolwiek leciał nad Oceanem Atlantyckim, widział ogromne połacie pokrytych śniegiem terenów między Europą i Ameryką. Pomimo tego, co sądzi wiele osób, Grenlandia jest zamieszkana i przyciąga turystów. Jednym z powodów, dla których warto się tam wybrać, jest przepiękna niebieska rzeka. W przeciwieństwie do większości rzek, które znacie, ta nie posiada stałego koryta. Co roku się zmienia i odnawia. Oczywiście jej źródłem są pobliskie lodowce, a wiosną, kiedy szybko topnieją, powstałe wówczas liczne kałuże i sadzawki łączą się i zmieniają w jeziora i strumienie, tworząc kolorową wstęgę niebieskiej rzeki. Z powodu globalnego ocieplenia w ostatnich latach topnienie postępuje jeszcze szybciej.
osiem. Jezioro Bajkał, Rosja. Jezioro Bajkał jest najgłębszym i najstarszym jeziorem na świecie. Zawiera dwadzieścia procent całej słodkiej wody na planecie i ma dwadzieścia pięć milionów lat. Woda w nim jest tak czysta i przejrzysta, że widoczność osiąga trzydzieści dziewięć metrów. Wiele osób przyjeżdża tu latem, ale to zimą wszystko staje się magiczne. Nie zapominajcie, że Bajkał leży na Syberii, co oznacza, że zamarza, a jego pokrywa lodowa jest tak gruba, że mogą po niej jeździć małe pojazdy. A ponieważ woda jeziora jest bardzo czysta, lód też jest przejrzysty, dzięki czemu można obserwować podwodne życie bez specjalnego sprzętu. W lodzie pojawia się mnóstwo dziwnych pęknięć, które wpuszczają do środka tlen, co pomaga mieszkańcom jeziora przetrwać zimę. dziewięć. Jezioro Mashū, Japonia. Nie sposób odróżnić nieba od ziemi, kiedy patrzycie na jezioro Mashū na japońskiej wyspie Hokkaido. Kiedy zmierzono jego przejrzystość w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, wynikiem czterdzieści jeden metrów pobiło nawet Bajkał. To jezioro kraterowe, które leży w kalderze potencjalnie aktywnego wulkanu. W przeciwieństwie do innych jezior nie posiada ono regularnego brzegu, ale jest otoczone ścianami krateru o wysokości dwustu metrów. Mashū powstało w wyniku aktywności wulkanicznej trzydzieści dwa tysiące lat temu i mimo że turyści nie mogą do niego podejść, jezioro otaczają naprawdę komfortowe tarasy widokowe. dziesięć. Jezioro McKenzie, Australia. Jezioro McKenzie znajduje się na wyspie Fraser w Queensland, która jest największą piaskową wyspą na świecie. Zbiornik McKenzie jest wypełniony świeżą deszczówką i znajduje się na wzniesieniu dziewięćdziesięciu siedmiu metrów nad powierzchnią gruntu. Zawartość kwasu w wodzie jest tak duża, że w jeziorze nie przeżyłyby żadne stworzenia. Jego kolor jest tak jaskrawy, że wydaje się nienaturalny, a otaczające je drzewa w kształcie serc sprawiają, że krajobraz wygląda jeszcze bardziej surrealistycznie. Lokalne plemię Buczula wierzyło, że jezioro to w rzeczywistości oczy przemienionego bóstwa K'gari i dlatego właśnie jest tak nieprawdopodobnie piękne. jedenaście. Las deszczowy Hoh, U S A. Las deszczowy Hoh to jeden z siedmiu cudów stanu Waszyngton. Znajduje się na półwyspie Olympic i biegnie wzdłuż rzeki Hoh, która wypływa z lodowca na górze Olympus. To drobny pył lodowcowy nadaje rzece jej krystalicznie czysty, zielonkawy odcień. Dzięki temu jest to idealne miejsce na piesze wędrówki, a nawet reklamy producentów odzieży outdoorowej, ponieważ przez rzekę można przejść jak prawdziwy poszukiwacz przygód. dwanaście. Park Narodowy Lençóis Maranhenses, Brazylia.
Mimo że Park Narodowy Maranhão na pierwszy rzut oka wygląda jak pustynia, tak naprawdę nią nie jest, ponieważ otrzymuje znacznie więcej wody niż typowa pustynia. Maranhenses po portugalsku oznacza prześcieradła, a to miejsce rzeczywiście wygląda, jakby pokryte było gładkimi, białymi prześcieradłami z piasku. W czasie pory deszczowej, zwykle od stycznia do czerwca, wydmy wypełniają się czystą wodą i zmieniają w cudowny układ pięknych lagun, które idealnie nadają się do pływania. trzynaście. Błękitne Jezioro. Nowa Zelandia. W Narodowym Parku Nelson Lakes w Nowej Zelandii leży najczystsze jezioro na świecie. Maorysi wierzą, że to jezioro jest święte i nikt nie może w nim pływać ani nawet do niego wejść. Jedyny wyjątek stanowią cele naukowe, na przykład by zmierzyć przejrzystość wody. Ostatnim razem, kiedy to zrobiono, okazało się, że wynosi ona powalające siedemdziesiąt dziewięć metrów. Woda w jeziorze jest więc w zasadzie tak czysta, jak woda destylowana. Nigdy się nie nagrzewa i zawsze ma temperaturę pomiędzy pięć a osiem stopni Celsjusza, ponieważ znajduje się na wysokości tysiąca dwustu metrów. Dozwolone są tam piesze wędrówki, biwakowanie i wędkowanie, a także wycieczki helikopterem, więc nadal macie szansę zobaczyć ten cud natury. A wy? Które z tych miejsc chcielibyście zobaczyć najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. Ale chwilka, jeszcze nie ruszajcie nad krystalicznie czyste jeziora. Na naszym kanale znajdziecie mnóstwo ciekawych filmików. Wystarczy, że klikniecie jeden z proponowanych. Życzę miłego oglądania. Pozostańcie po jasnej stronie życia.